czternastego czerwca na placu przy ulicy Nowy Rynek w Rypinie odbyły się powiatowe obchody Dnia Strażaka. Z udziałem komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej Janusza Halaka, komendanta powiatowego Grzegorza Łytkowskiego, przedstawicieli władz, prezesów gminnych ochotniczych straży pożarnych i strażaków Państwowej Straży Pożarnej. Wyróżniającym się strażakom wręczono medale, awanse na wyższe stopnie służbowe oraz wyróżnienia. Szczególnym momentem obchodów było przekazanie i poświęcenie nowego ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Komendy Powiatowej P S P w Rypinie. Przekazania pojazdu dokonał komendant wojewódzki Janusz Halak, a nowy wóz poświęcił kapelan kujawsko-pomorskich strażaków ksiądz Mariusz Stasiak.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Rypinie, druha Jana Pankowskiego, witam na uroczystym apelu z okazji obchodów Powiatowego Dnia Strażaka. Witam panią wiceminister inwestycji i rozwoju, panią Annę Gembicką. Dzień Strażaka to nasze święto i jednocześnie okazja do podsumowania ostatnich dwunastu miesięcy działalności naszej formacji. To zaszczyt, że możemy je świętować wspólnie z gronem tak znamienitych gości. Dzień Strażaka to również okazja do tego, aby zdać relację dotyczącą stanu bezpieczeństwa w powiecie, o które na co dzień wspólnie my, strażacy Państwowej i Ochotniczych Straży Pożarnych, dbamy. Jak mówi ustawa o ochronie przeciwpożarowej, nasze zadania polegają na realizacji przedsięwzięć mających na celu ochronę życia, zdrowia, mienia lub środowiska przed pożarem, klęską żywiołową lub innym miejscowym zagrożeniem. Zadania te realizowane są poprzez działania prewencyjne oraz likwidację zdarzeń przez dobrze wyszkolonych ratowników przy wykorzystaniu adekwatnego do zaistniałej sytuacji najnowszego sprzętu ratowniczo-gaśniczego. Zapewniam, że wszystkie wymienione wyżej zadania wypełniamy z należytą starannością, zaangażowaniem i poświęceniem.
Szanowni Państwo, miniony rok to znów rekordowa liczba zdarzeń w naszym powiecie. Do ich likwidacji wyjeżdżaliśmy aż osiemset jedenaście razy. W stosunku do roku ubiegłego nastąpił wzrost liczby podejmowanych interwencji o blisko dwadzieścia procent. Niestety oprócz wzrostu ilości tak zwanych miejscowych zagrożeń, aż o trzydzieści jeden procent wzrosła liczba pożarów. Ominęły nas szczęśliwie silne wichury i nawałnice, które, jak pamiętamy, doskonale dotknęły nie tak dawno nasze województwo. Aby skutecznie działać, musimy się cały czas szkolić, podnosić swoje kwalifikacje, nabywać coraz to inne uprawnienia. Strażacy naszej komendy studiują w Szkole Głównej Służby Pożarniczej w Warszawie, uczą się w szkołach aspirantów Państwowej Straży Pożarnej oraz innych uczelniach cywilnych. Ogromny wkład w kształceniu naszych strażaków ma Wojewódzki Ośrodek Szkolenia Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu z siedzibą w Łubiance, w którym zdobywają swoją wiedzę i jakże ważną praktykę również druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych. Drodzy Państwo, od obchodów święta Dnia Strażaka w roku ubiegłym do dnia dzisiejszego, mając na względzie działalność Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rypinie oraz funkcjonowanie Ochotniczych Straży Pożarnych, zmieniło się bardzo wiele. Możemy dziś śmiało powiedzieć, że był to dla nas bardzo dobry rok. Komenda Powiatowa w Rypinie wzbogaciła się przede wszystkim o nowy, ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy G C B A dziewięć na sześćdziesiąt na podwoziu Volvo, który dziś uroczyście zostanie przekazany i poświęcony. Wartość jednostkowa tego pojazdu to kwota milion sto osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt sześć złotych. Przypomnę tylko, że na przełomie roku dwa tysiące siedemnastego i osiemnastego do naszej komendy również trafił nowy ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Scania. Dzięki dodatkowemu wsparciu Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu w kwocie ponad stu pięćdziesięciu tysięcy złotych możliwe było przeprowadzenie długo oczekiwanego remontu pomieszczeń w obiektach Rypińskiej Komendy oraz zakup sprzętu ratowniczo-gaśniczego i odzieży ochronnej dla naszych strażaków.
Drodzy strażacy Państwowej Straży Pożarnej, drogie druhny i druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych, Szanowni Państwo, trudna i niebezpieczna, ale jakże szlachetna misja strażaka darzona jest przez Polaków najwyższym szacunkiem oraz zaufaniem społecznym. W ten właśnie sposób rodacy wyrażają wielkie uznanie dla Państwa odpowiedzialnej, ofiarnej służby. W imieniu świętego Floriana, waszego patrona, kiedy przypada święto wszystkich strażaków, pragnę złożyć Państwu w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej najserdeczniejsze podziękowania i najlepsze życzenia.
Strażak jest symbolem poświęcenia i odwagi, kimś, na kogo możemy zawsze liczyć i na kim nigdy się nie zawiedziemy. Nie wolno w obliczu, nie tylko w obliczu pożarów, klęsk żywiołowych, katastrof, ale również wielu innych zagrożeń, to właśnie strażacy są zwykle pierwsi w szeregu ofiarnych ratowników, niosąc bliźnim pomoc nieraz z narażeniem swego życia, a nawet zdrowia, a nawet życia. To służba wymagająca szczególnych cech charakteru, a jednocześnie wysokich kompetencji, profesjonalizmu i sprawności. Polska jest dumna ze swych strażaków, którzy nieustannie składają dowody najwyższego kunsztu. Stanowicie jeden z filarów naszej państwowości i systemu bezpieczeństwa narodowego. Tak jest obecnie pośród wyzwań dwudziestego pierwszego wieku i tak jest od pokoleń, gdy polscy strażacy swoim patriotyzmem, niezłomnością, obywatelskim zaangażowaniem wspierali ojczyznę i niepodległościowego ducha, niejednokrotnie, niejednokrotnie zamieniając mundur strażacki na żołnierski. Z waszego środowiska płynęły zawsze wzory najcenniejszych postaw. Niosą dzisiaj Państwo w przyszłość to chlubne i inspirujące dziedzictwo. Pragnę serdecznie pozdrowić druhny i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych. Ogromnie cenię wasz wielki społeczny ruch. Jesteście prawdziwymi liderami w swoich lokalnych wspólnotach, pokazującymi, czym jest etos służby, solidarność i międzyludzkie więzi. O S P ofiarnie uczestniczą w akcjach ratowniczych, ale są również centrami życia społecznego w bardzo wielu miejscowościach, kultywują miejscowe tradycje i formują zachowania młodych pokoleń.
Pododdziały baczność.
Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji w uznaniu wyjątkowej ofiarności i odwagi w bezpośrednich działaniach ratowniczych w czasie pożaru, klęski żywiołowej lub innego miejscowego zagrożenia, a także za długoletnią ofiarną działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej, postanowieniem numer trzy na O P na dwa tysiące dziewiętnaście z dnia jedenastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku nadał odznaki Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
Pododdziały spocznij.
Odznaki zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej otrzymują młody, młodszy brygadier Dariusz Łęgosz, młodszy brygadier Cezary Nowiński, Lidia Rafalska.
Pododdziały baczność.
Postanowienie podpisał minister spraw wewnętrznych i administracji Joachim Brudziński.
Pododdziały spocznij.
O dokonanie dekoracji proszę wojewodę kujawsko-pomorskiego pana Mikołaja Bogdanowicza oraz kujawsko-pomorskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadiera Janusza Halaka.
Pododdziały baczność. Wyróżnieni przed szyku marsz. Pododdziały spocznij.
W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji wręczam panu brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję. Ku chwale ojczyzny. Chwale ojczyzny. W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji wręczam panu brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Przepraszam. W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji wręczam pani brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
Dariusz Łękosz, Cezary Nowiński, Janusz Okraszewski i Lidia Rafalska.
Gratuluję. Panie ogniomistrz, gratuluję odznaczenia i dalszych sukcesów dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję.
Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji rozkazem personalnym numer sześćset siedemdziesiąt cztery na K na dziewiętnaście z dnia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku nadał wyższy stopień służbowy w Korpusie Oficerów Straży Pożarnej.
Pododdziały spocznij!
Stopień brygadiera otrzymuje młodszy brygadier Andrzej Górecki.
Pododdziały baczność! Awansowany przed front szyku marsz!
Panie komendancie, bardzo gratuluję awansu w stopniu, życzę kolejnego, już maksymalnego stopnia oficerskiego. Ku chwale ojczyzny. Panie komendancie, gratuluję awansu. Mam nadzieję, że nie ostatni. Gratuluję szczegółowo. Wszystkiego dobrego.
Baczność! Młodszy brygadier Sokołowski odczytać akt przekazania samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rypinie.
Rozkaz. Akt przekazania pojazdu dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rypinie. Ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy ze zbiornikiem wody o pojemności dziewięć tysięcy decymetrów sześciennych na podwoziu Volvo F M X sześć X sześć, zakupiony ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące dwa tysiące dwadzieścia pod nazwą Usprawnienie systemu ratownictwa na drogach, etap czwarty. Akt przekazania pojazdu podpisał Kujawsko-Pomorski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Janusz Halak.
Pododdział spocz!
No cóż, to olbrzymia radość, że mogę dokonać tego uroczystego przekazania symbolicznie kluczyka do tego nowego auta. Oby służył jak najdłużej, zawsze bezpiecznie woził strażaków i w jedną, i w drugą stronę, aby działał na rzecz tutaj mieszkańców zarówno gminy, jak i powiatu rypińskiego. Gratuluję, wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo. Pana komendanta przekazuję również, życzę również, aby ten samochód służył Pan jak najdłużej, bezpiecznej jazdy, żeby nas nie zawrócił.
Przekazuję akt kluczyki, będzie służył jak najwięcej spokojnie. Gratuluję.
Panowie komendanci, państwo samorządowcy, czcigodni księża, szanowni zaproszeni goście, ale przede wszystkim wy, drodzy strażacy, tak zawodowi, jak i ochotniczych straży pożarnych. Jestem strażakiem. To zdanie wybrzmiewa obecnie wyjątkowo dumnie. Dzisiejszy krajowy system ratowniczo-gaśniczy, skupiający, co należy podkreślić, zarówno strażaków ochotniczych straży pożarnych i Państwowej Straży Pożarnej, wypełniających ramię w ramię swoją misję wobec społeczeństwa, to nowoczesna, niezwykle wszechstronna, ale i wciąż doskonaląca się struktura wymagająca od strażaków bardzo szerokiej i interdyscyplinarnej wiedzy. Wizerunek strażaka ratownika, profesjonalisty, na pomoc którego zawsze można liczyć, przypieczętowany jest od lat niezmiennym najwyższym zaufaniem społecznym. Jest to efekt strażackiej determinacji, konsekwencji w służbie i pracy. To efekt niegasnącego w strażackich sercach entuzjazmu w ratowaniu życia ludzkiego i mienia. Najpiękniej powyższe oddają słowa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy, który w liście skierowanym do nas, który nie tak dawno został przeczytany, nazywa strażaków filarem państwowości i systemu bezpieczeństwa narodowego.
Czy może być większym zaszczytem dla polskiego strażaka pogląd wyrażony przez głowę państwa, że strażak to wzór najcenniejszych postaw i filar tego, co decyduje o istnieniu państwa? Myślę, że odpowiedź nasuwa się sama. Dzisiejsze strażackie święto to najlepsza okazja, aby najuroczyściej wyrazić najwyższe uznanie dla codziennego trudu waszej służby. Dziękuję wam w imieniu swoim i wszystkich współpracowników za dotychczasową ofiarną służbę dla społeczności powiatu i regionu.
Panie generale, panie komendancie, panie prezesie, drodzy strażacy, czcigodni księża, szanowni państwo. Strażacy cieszą się największym zaufaniem i szacunkiem wśród społeczeństwa. Jesteście szczególnymi ludźmi, którzy zawsze są gotowi nieść pomoc innym. Ratujecie życie i dobytek i nigdy nie odmawiacie pomocy. Zawsze jesteście w najtrudniejszych sytuacjach, czy to powódź, czy to pożar, czy katastrofa drogowa, czy budowlana. Zawsze pierwsi gotowi do działania. Do ratowania życia potrzebny jest też sprzęt, który do naszego powiatu płynie z każdej strony. Czy do Państwowej Straży Pożarnej, czy do Ochotniczej Straży Pożarnej. Czy to z Funduszu Sprawiedliwości, czy z ministerstwa, czy jak dziś ze środków unijnych. Chciałbym nawiązać też do imprezy, która była w maju tego roku do Dnia Strażaka. Przybył do nas pan premier Mateusz Morawiecki, a także minister M S W I A Joachim Brudziński, a także prezes P K N Orlen, pan Obajtek, którzy przekazali czeki w wysokości dwudziestu tysięcy złotych dla Ochotniczej Straży Pożarnej. Szanowni Państwo, w imieniu swoim, jak i samorządowców dziękuję Wam za to, że jesteście, za służbę, za pomoc, za to, że zawsze można na Was liczyć. Gratuluję wszystkim odznaczonym i wyróżnionym strażakom. Życzę wszystkim strażakom wszelkiej pomyślności w życiu prywatnym i zawodowym. Wiele zdrowia i spokoju, a na służbie tyle powrotów, ile wyjazdów. Niech Was strzeże święty Florian. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję panie starosto za wizytę wesoło. Dziękuję. Dziękuję. Wójtowie, dziękuję serdecznie za waszą obecność, dziękuję za życzenia, za waszą pomoc nieocenioną w bieżącym funkcjonowaniu naszej komendy. Dziękuję serdecznie.